Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie. Dzisiaj opowiem Wam troszkę o najnowszym dziecku Natashy Denony, czyli jej palecie retro. Zapraszam. Ja i mój sflaczały mikrofonik. <laughs> Zapraszamy Was na dzisiejszy filmik, w którym opowiem Wam trochę o palecie, pokażę Wam swatche, opowiem Wam o moich doświadczeniach, ale porównam ją też do innych, do kilku innych palet, które mam u siebie w kolekcji, a które kolorystyką nawiązują właśnie do tej palety. Paleta retro pokazała się na naszym rynku chyba na początku września, prawda? I nie od razu się na nią rzuciłam, bo tak jak wspominałam w poprzednich filmikach, w jednym z poprzednich filmików, e, starałam się stłamsić ten instynkt mój pierwszy, który każe mi biec ym, i kupić y, coś, na co sporo czekałam, bo jak tylko zapowiedzieli tą paletę, no to ostrzyłam sobie na nią pazurki i doczekałam się, bo w aplikacji była zniżka na nią akurat dwadzieścia procent czy piętnaście procent, dwadzieścia procent chyba. No i wtedy po nią sięgnęłam. To jest jedna z tych mniejszych palet od Nataszy, bo ona ma jeszcze palety o większej, większym rozmiarze cienia, o większej wytłoczce. One z reguły są w takich skórzanych opakowaniach z gąbką w środku. Tu jest plastik w obu wersjach palet, zarówno w tych większych, jak i mniejszych macie lusterko. Wszystko się odbija <laughs> tutaj w tym plastiku. No i z tyłu w paletach Nataszy macie dziurki przy każdym cieniu, więc możecie sobie go czy igiełką, czy szpilką, czy nawet cyrklem, mam wrażenie, dałoby radę tutaj wypchnąć sobie te cienie, poukładać sobie je tak jak chcecie, czy nawet powymieniać z innymi. Ja tego nie robię, ja nie ingeruję w kompozycję tych palet, bo chociaż bardzo sprawdza mi się formuła cienia od Natashy Denony i tutaj od razu Wam powiem, że z tą paletą jest tak samo, nie uskarżam się na jakość, na nic, jeśli chodzi o aplikację, o to, jak długo te cienie się na mnie noszą, czy się osypują, czy się zbierają, nic takiego się nie dzieje. Tak jak powiedziałam, cenię sobie bardzo formułę, to ponad to, no bo umówmy się, dobrych cieni na rynku nie brakuje, to bardzo cenię sobie właśnie kompozycję tych palet, to jakie odcienie tutaj mam, jak one wyglądają na oku, jakie makijaże nimi wykonuję, bo ja nie jestem żadną artystką, makijażystką, kosmetyczką. Ja nawet nie do końca potrafię łączyć te wszystkie kolory, żeby to wyglądało dobrze, więc jak ktoś to zrobi za mnie, jak mi da taką kompozycję, która gwarantuje mi, że po cokolwiek, po cokolwiek nie sięgnę, to będzie dobrze wyglądać na moim oku, to ja sobie to bardzo cenię. Tak jak powiedziałam, jakościowo jest super. Macie piętnaście cieni i maty, i błyskotki, i też takie cienie, które mają oczywiście rozświetlającą drobinkę, ale one są bardzo delikatnie rozświetlające, takie bardzo stonowane i delikatne perły, które mogą też ym, grać jako maty.
na tym oku. Na przykład mówię o tych ciemnych cieniach, którymi mogę sobie spokojnie kącik zewnętrzny przyciemniać, tam gdzie zwykle mam matowo i one co prawda mają tą drobinkę rozświetlającą, ale nie kłóci się to z całym makijażem. Dobrze to wygląda, nie przeszkadza mi to. Za tą paletę trzeba w Sephorze zapłacić trzysta piętnaście złotych, z tym, że ona dostępna jest też na stronie look fantastic kropka p l. Z tym, że ja nie jestem pewna, bo chyba oni wysyłają z zagranicy. Nie przypominam sobie, kiedy ostatnio od nich zamawiałam. Wydaje mi się, że oni zamawiają z zagranicy, sprowadzają te kosmetyki i nie wiem, jaki jest czas oczekiwania. Z tym, że cena tej palety na Look Fantastic jest niższa, niewiele, ale jednak, bo teraz jak patrzę na tą paletę u nich, to kosztuje trzysta dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt dwa grosze, czyli trzysta jedenaście złotych. Z tym, że teraz widzę, jest rabat dwudziestoprocentowy dla nowych klientów, więc jeśli bardzo kusi Was ta paleta, nie chcielibyście płacić tyle pieniędzy, ile żąda od nas Sephora i nie przeszkadza Wam to, że trzeba by było być może, bo nie jestem pewna, dłużej na tą paletę poczekać, to może warto zajrzeć na tą stronę. Teraz patrzę tutaj, że jest napisane dostawa w ciągu jeden do pięciu dni roboczych, więc może wcale tak długo nie trzeba będzie poczekać. No w każdym razie widzę, że na dwóch stronach jest dostępna i na Sephorze, i na Look Fantastic, więc puszczam to dalej w świat do Was. Jakość mi się podoba, sprawdziła mi się, sama kompozycja jest też bardzo moja, bo jak sami żeście pewnie zdążyli zauważyć, ja lubię takie odcienie, chłodne mm, wariacje różu, fioletu, burgundu. I dobrze w takich odcieniach wyglądam, co wcale nie znaczy, że tylko takie noszę. No i właśnie tutaj mamy taką historię. Mamy troszeczkę fioletu i różu, ale mamy też, jak spojrzycie po swojej prawej stronie, staram się tutaj bardzo jakoś tak zakryć to wszystko, jest też troszeczkę be-, nie beżu, tylko brzoskwinki i lekko wpadającej w brąz, ale to wszystko jest w takich neutralnych i, tony, y, i chłodnych <laughs> tonach, odcieniach. I oczywiście takich palet z taką historią kolorystyczną na rynku nie brakuje. I takich też mam kilka u siebie, a jestem na świeżo, że tak powiem. Mam świeżą głowę, jeśli chodzi o to, co tam mam w tych moich pudłach, no bo ostatnio robiłam sprzątanie i przeglądałam te palety. I tak, nie znalazłam niczego, co by było oczywiście kopią jeden do jednego. Natomiast jest kilka palet u mnie, które są właśnie utrzymane w takiej neutralno-chłodnej tonacji i tego, tego beżu znowu miałam powiedzieć, i tej brzoskwinki, i tego różu, i fioletu. I pierwszą paletą, która natychmiast, jak tylko w ogóle zobaczyłam tą paletę retro w zapowiedziach u Natashy Denony na Instagramie, pierwszą paletą, która mi wskoczyła do głowy, to jest oczywiście paleta Lolita od marki, ona została wypuszczona jeszcze jak to było Kat Von D, teraz to jest K V D Vegan. I tak, moi kochani, to są tylko matowe odcienie i kiedy się wsadza w nie pędzel, to one się pylą strasznie, natomiast tutaj tej palecie ja nie mam nic absolutnie do zarzucenia. Te cienie są mocno napigmentowane, ale nie na tyle mocno, żeby przeszkadzały w, w aplikacji, w rozcieraniu. I chociaż formuła matów u Nataszy i Kat Von D jest zupełnie inna, to obie formuły są bardzo dobrej jakości. I teraz słuchajcie, jak mi się uda nie rozwalić tego wszystkiego, co mam przed sobą, pokażę Wam, jak to wygląda. Trzecia ręka by się przydała. No tak to wygląda. I tak, tak jak powiedziałam, paleta od Kat Von D ma tylko odcienie matowe, ale może macie błyskotki u siebie w kolekcji, którymi świetnie można by było te maty uzupełnić, też w takiej tonacji chłodnego różu, chłodnego fioletu, ale nie takiego cukierkowego. To wydaje mi się, że to jest paleta, której najbliżej mam wrażenie do tej palety od Natashy Denony. To by była Lolita. Oczywiście, kiedy mówimy o nowej pata- pataty, <laughs> palecie od Nataszy, czyli o retro, nie sposób nie wspomnieć o jej paletce Love, która też jest pełna róży i, kochani, brzoskwinek. Tylko to wszystko jest o wiele bardziej żywe, intensywne. Tu macie tak neutralnie i stonowano, a paletka Love, kochani, to już jest szaleństwo. Jest tak bardzo intensywnie, te kolory są bardziej krzykliwe, bardziej wyraziste. Jeśli chodzi o jakość cienia, to tutaj jest właściwie tak samo, tylko kolory są inne. Dla mnie to są paletki na dwie różne pory roku. Tą chętniej, podejrzewam, widziałabym na swoich oczach wiosną, a tutaj jest jesień. Gdyby ktoś mnie zmusił do wyboru między tymi paletami, to raczej retro. I to nie dlatego, że jest y, krócej u mnie, więc wiecie, nie zdążyłam się nią znudzić. Jednak retro to są bardziej moje odcienie. Mam u siebie paletę w kolekcji, która jest u mnie stosunkowo niedługo, którą bardzo polubiłam, a która jest niejako pośrodku tych dwóch palet, albo nie tak, jest połączeniem tych dwóch palet, ponieważ ma mm, odcienie podobne, w podobnej tonacji do palety, do tych, które są w palecie retro i błyski, które są bardziej podobne jednak do palety Love, czyli są bardziej wyraziste, są cieplejsze troszeczkę. Jest to paleta drogeryjna, moi drodzy, i to jest paleta Hean. To jest chyba nowość. Znaczy, to jest nowość u mnie na pewno. Ja nie wiem, jak długo ona stała na półce w drogerii Hebe, bo tam ją kupiłam. Zanim ja po nią sięgnęłam, to jest Make My Day i przyznam szczerze, że to jest paleta, którą pochwaliłam się na Instagramie, że do mnie doszła, znaczy nie doszła, ja ją kupiłam, to no nieważne. Pochwaliłam się nią na Instagramie, że ją mam i to było jakoś tak zaraz przed wyjazdem na, mój, na moje wakacje, więc jak pokazałam ją i nawet nie miałam okazji jej użyć, wyjechałam i dostałam, no nie mnóstwo, ale sporo informacji na temat tego, jak wielu osobom się nie sprawdziła, jaki to jest bubel. Słuchajcie, a u mnie to jest hit. No i chociaż nie ma tutaj cieni, które się pokrywają z żadnymi cieniami, jeśli chodzi o te dwie palety od Natashy Denony, które Wam przed chwilą pokazałam, To matom bliżej do retro, a brzo-, nie brzoskwinki, <laughs> tylko cienie błyszczące. Cieniom błyszczącym jednak bliżej do palety Love. Przyznaję, że tutaj mamy cień brokatowy. Ja nie lubię brokatów. Nie dlatego, że coś z tym cieniem jest nie tak, tylko dlatego, że później ja te brokaty domywam przez kilka następnych dni po skończeniu już makijażu. I tylko dlatego nie lubię cieni brokatowych wszystkich. Nieważne, czy to jest paleta Hean, czy to jest Natasha Denona, chociaż u niej chyba nigdy cieni brokatowych, znaczy w tych paletach, które mam, nie ma. Więc przyznam szczerze, że nawet po niego nie sięgnęłam, chociaż odcień tutaj tego brokaciku przyznaję, że jest bardzo w moim guście. No i teraz co? No właśnie, nie mogę wytrzeć, dajcie mi chwilę. Nie domyłam się, cały czas mi się paluch <laughs> świeci, no i, no i to właśnie jest powód, dla którego ja nie sięgam po takie cienie. Tutaj, jeśli chodzi o maty, to jest mały szkopuł. Pylą się przestrasznie. Przy zbieraniu ich na pędzel, to od razu Wam powiem, tak samo jak pylą się cienie od Kat Von D. Mi to nie przeszkadza, wiem, że są osoby, których, które to wkurza, więc Was uprzedzam, natomiast jeśli jesteście tak jak ja i nie przeszkadza Wam, że ten pyłek się tam unosi na bok, na lewo i prawo, to każdy mat, po który sięgnęłam, super się aplikował, super się blendował, nic mi nie znikało, jeśli chodzi o ciemne cienie. Jeśli chodzi o błyskotki, to jest przepysznie po prostu, słuchajcie. Już Wam od razu powiem, że ta paletka trafia do, trafi na pewno do ulubieńców września, bo pierwsza połowa należała do niej. Bardzo mi się podoba. Nie wiem, o czym mowa, o co chodzi. Jeśli chodzi o te negatywne komentarze, no mi się sprawdza świetnie. No i te odcienie. Tak jak powiedziałam, troszeczkę z palety Love, troszeczkę z palety Retro. Mój gust. I ostatnia paleta, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, pomimo swoich y, niepozornych rozmiarów, bo nie jest to duża paleta, ma chyba najwięcej cieni, które są bardzo blisko tych cieni, niektórych cieni z palety Retro od Natashy Denony. I mowa tutaj o, o palecie Viseart. Mówię o Paris Edit. I tak, ciężko tutaj mówić o tańszej wersji, ponieważ cienie od Viseart zdecydowanie do tanich nie należą, ale no, historia jest bardzo, bardzo podobna. Ja wiem, że jak się patrzy na, ten, na tą jasną brzoskwinkę, to sobie człowiek myśli, co w ogóle nie są do siebie podobne, ale czekajcie, najpierw Wam pokażę palety jedna koło drugiej. No, ta sama historia, tak jak powiedziałam, brzoskwinki, zakryję brudne lusterko, brzoskwinki, róże, fiolety, wszystko jest neutralne albo chłodne. A tak poza tym to zesłoczowałam y, obok siebie cztery cienie, które moim zdaniem są najbardziej podobne w tych dwóch paletach. I oto jak się to prezentuje, kochani, po waszej, może nie tak. Tutaj jest Paris Edit od Viseart, a tu jest Retro Natasha Denona.
No i no są jakieś takie, wiecie, bardzo niewielkie mikro różnice. Tutaj jest więcej rdzy, prawda, ten cień błyszczy się bardziej. Tutaj jest inna drobinka, tutaj jest bardziej metalicznie, można powiedzieć. Więc jeśli się zastanawiacie, no to można bardzo podobne makijaże tymi dwoma paletami wykonać. Czy to jest tak, że jak macie paletę od viseart, to no mazałam się cieniem, to nie ma sensu kupować retro? Oczywiście, że Wam tak nie powiem, ponieważ jednak w palecie retro jest troszeczkę więcej tych cieni, więc więcej opcji macie. Czy potrafiłabym wybrać między tymi dwiema, gdybym musiała? Chyba nie, szczerze Wam powiem, chociaż no bardzo podobne są obie. Lubię obie. Formuła cienia, chociaż inna, to jednak obie są bardzo dobre i bezproblemowe w ogóle. Ja, szczerze mówiąc, nie umiałabym wybrać między tymi dwiema paletami, więc nie pytajcie mnie w komentarzach i w prywatnych <laughs> wiadomościach, która lepsza, bo nie jestem Wam w stanie powiedzieć. Sprawdzają mi się obie świetnie i obie bardzo, bardzo lubię. Na dzisiaj, moi drodzy, to wszystko, jeśli chodzi o paletę retro od Natashy Denony. Do siebie zapraszam w niedzielę i wtedy będzie recenzja nowości drogeryjnej. Nowy podkład na rynku, moi drodzy, od L'Oreal, ich linia Age Perfect, podkład Serum Foundation. Pokażę Wam, tak jak zwykle, pierwsze wrażenia, taką moją ogólną recenzję, czy mi się to cacuszko sprawdziło, czy nie. Do zobaczenia w niedzielę. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia, na razie. Pa!